Fantazyjne fryzury, wielobarwne tkaniny i niekonwencjonalne cięcia materiałów. Spirala osobowości to efekt wieloletniego wysiłków uczniów kończących edukację w Zespole Szkół Projektowania i Stylizacji Ubioru przy współpracy z młodszymi klasami.
My na to pracujemy od pierwszej klasy, żeby móc w czwartej klasie pokazać się na takim poziomie, jaki Państwo mogliście to zobaczyć. To nie jest tak, że w ciągu miesiąca, 2 miesięcy. To wymaga czasu.
Bo pierwsze kreski projektów powstały już we wrześniu ubiegłego roku. Finałowa gala była podsumowaniem aspiracji młodych autorów kolekcji, dla których samo pokazanie prac jest dużym wyróżnieniem.
Chciałam pokazać coś innego niż spodnie. Jeansu jeszcze tutaj w szkole nie było i chciałam pokazać coś po prostu innego, żeby ludzie zobaczyli, że nie tylko spodnie, nie tylko jakieś takie katany, tylko właśnie spódniczki, kombinezony, sukienki, coś innego.
Zupełnie inny styl prezentowały kreacje Elżbiety Banasik inspirowane baletem Jezioro Łabędzie. Ekstrawagancja w połączeniu z finezyjnymi fasonami dodatkowo nadała całej kolekcji kobiecości.
Zamiast piór użyłam taftowych aplikacji imitujących pióra. W kolekcji są użyte także koronki, tiule, skóra.
Precyzja wykonania połączona z oryginalnością ludowych elementów charakteryzowały projekty innych artystów.
Pleciona, w sumie heklowana. To jest nasza kultura, koniakowska kultura. No w sumie inspirowałam się właśnie tą taką starodawną kulturą.
Gdzie indziej swojej inspiracji szukała autorka projektu Heart of Ocean.
Dużo podróżowałam z rodziną i lubię pływać, więc lubię też wodę. No i kolekcja ze względu na to, że lubię tą wodę, więc jest w kolorystyce niebieskiej, jest z szyfonów, z satyn różnych, żeby były takie lejące.
Kompozycje morskie pojawiły się także na głowach modelek. Fantazyjne upięcia przeniosły nas w podwodny świat syren.
Na początku trzeba pokarbować całe włosy, potem podzielić włosy na odpowiednie sekcje i włożyć styropian, czyli wypełniacz, i obkleić cały styropian.
To zaangażowanie i profesjonalizm uczniów został nagrodzony przez przedstawicieli firm z branży.
Otrzymałem od sponsorów nagrodę szkolenie na nowoczesnym programie do projektowania w 3D.
Entuzjazm przyszłych projektantów szczególnie doceniła prowadząca galę Hanna Gajos.
We wszystkich kolekcjach widać było takie dążenie do pokazania siebie i jednocześnie zademonstrowania tych umiejętności, które opanowałem najlepiej. Oczywiście, że to są jeszcze uczniowskie kolekcje.
Ale już za kilka lat te najlepsze mogą pojawić się na wybiegach światowych domów mody.